Hejka, tutaj ja. I hmm, sorry, że nie nagrałam, kiedy otwierałam, nagrałam się, tylko że mi to znikło od razu. I od, dostałam prezent od Toja Polska V I P. Takie dwie dostałam. Czapeczkę pomarańczową i taką bluzeczkę. No fajne jest. Yy, o nie. Mm, dobra. Kolejna usługa to Blonde N. Nie wiem, jakoś tak. Kolejny prezent to był Dudus, Duduś X D X D. O nie. No dobra, jeszcze dwie osóbki mogę wam pokazać. Cudze jeden zero pięć dała mi taką fajną bluzkę. Kolejna osóbka to Maju Xa, jakoś tak chyba. I to jest chyba moja ulubiona, bo mnie ogląda. Kolejna osóbka to jest Momosowy, coś takiego. Buty jakieś. Ładne są. To jest ta, ta sama osóbka. No, ładne włoski, te, które ja mam. Ja sobie też jestem brunetką. I wygrałam w konkursie, nawet nie, nie brałam chyba udziału, chyba brałam i wybrałam taką, taką ładną sukieneczkę. To też jest chyba moja ulubiona paniuszka. Rebeczka dwa zero. Kolejna osoba to Kociak jeden dwa trzy cztery jeden dwa. Też ładne buty. Mam sama na sobie je. Patrzcie. Ma sama te butki. I kurteczka Love jeden jeden jeden. No, do kolekcji. Idealnie. Kol-, króliczek jeden zero dwa jeden. Też ładny, ładna spódniczka. Te same buty, co ja teraz mm, mam je. Te takie dwie pary i chyba dam mojej siostrze. To jest dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Iza. Taką ładną huśtawkę dostałam. Jest przepiękna.
Wygbyny, coś, coś, coś takiego. E, pozdrawiam cię. Jesteś moją kumpelę, co mnie teraz będzie oglądać chyba. Teraz Milen. Ładna kurteczka, bardzo ładna. Bluza skin. Ładna, bardzo ładna. Od niej też dostałam takie ładne spodnie. Też ładne, no <laughs> co mam wybrzydzać, no prezent to prezent. Bella jeden siedem jeden zero. Też ładne buciki. I oczywiście z mojej bluzy, znaczy co ja mówię z bluzy, ja listy, takie włoski, bo już poznaję po piatce. O nie, największa załoga idzie. Oto Luna cztery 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 cztery. To jest największa załoga, tej z mojej listy dała. Normalnie nie mam się kim chwalić. Nie wiem, czy wam pomijałam tą skarpetkę, bo dostałam też skarpetkę taką. No ładna skarpetka, no co mam wybrzydzać. Ja właśnie ją chciałam i dostałam. Do domku wchodzimy. Moja kumpela zrobiła ten piękny, cały domek piękny. Mi się tam podoba. Mi się podoba. Idzie królewna Śnieżka. Myśli, myśli, że co ja wyjdę sobie tak po prostu? Od gry? <laughs> Niech sobie nie myśli. A trochę tutaj jej poprawimy. Wilka ja zrobiłam. Hmm. Czekajcie chwilę, bo zaraz przyjdę. Dobra, jestem już i... Okej, okej, okej. Będziemy musieli tutaj całe pozmieniać. To wyrzucamy. Te lampki już mi się nie podobają, więc wychodzę. Nie chcę ich po prostu mieć w domku. Mm. Poczekajcie chwilę. Dobra. Mm. To też usuwamy. Widawkę. Tak ja kocham takie, takie rzeczy normalnie. Nie wiem, kiedy wam to mówiłam, ale huśtawka mi się najbardziej podoba ze wszystkich. Mm. Nie mogę powiesić. To ją powieszę. Powieszę. Mm, bo tu, bo to tego nie chcę. To jest dla mnie za brzydkie. Ośmiorniczki nie chcę. Tego też nie chcę.
Też nie chcę, tego też nie chcę. Tego też nie chcę. Dobra, stolik i zostawię tutaj. Oj, pie. Ja co ja mówię, co mam z tą przyjaciółką? Moją byfy. Okej. Mm, poduszkę. Czemu ona mi skasowała poduszkę? To do, do mojego zwierzątka. I moją pówkę. Na nóżki. Albo nie. To jest tutaj. I te serduszka najwyżej mogą być tu. Tu. O. Teraz się ładnie prezentują. Dobra. Ładnie. Bierzemy się jakoś. Okej. Kurczę, mam mało procent, ale okej. W tym. Dobra, tu sobie ubieramy to. Włosy. Te. Oczywiście, że te. A ta sukienka będzie im pasować. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Właśnie myślę nad nią. Jakbym miała jeszcze takie buty stylowe. Teraz, o. Butów mam dużo, a te buty nie będą pasować. Niezbyt, niezbyt. Niezbyt. Ale te są ładne, no co mam... Ej, to nie są te same. Nie, są te same, kurkę. Nie, bo te mają te, te takie... Hmm. O, te są idealne. Albo, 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 albo te. Ale będę musiała większe skarpetki, te. Nie, te. Kurkę nie widać nic. Hmm. Mam problem. To te. O, te są większe. Dobra. Mm. By było fajnie, kiedybyście mi dali coś na głowę. Albo jakieś włoski. To by było bardzo wdzięczne. Te może fioletowe włoski wezmę. Tak, wezmę je. Są przepiękne normalnie dla mnie. O, torebkę. Mm-mm, tego nie lubię. Nie wiem, po co kupiłam te sobie tu te, te serduszka. O, uksy. Nie, tą torebkę albo tą. Nie, to. O. Teraz idealnie.
Hmm. Albo serduszka nie. Okulary te. Nie, już nie ma. To pa. Ści.